W poniedziałek o godzinie 18:30 oficer dyżurny kutnowskiej komendy otrzymał informację, że do budynku przy ulicy Holenderskiej, w którym znajdują się mieszkania pracownicze wynajmowane przez obywateli Ukrainy, wtargnęło 7 mężczyzn.
Po krótkiej awanturze wybiegli w stronę miasta. Sześciu z nich zostało zatrzymanych przez kutnowskich policjantów. Jeden z tych mężczyzn, jeden z tych napastników został zatrzymany na miejscu zdarzenia przez obywateli ukraińskich.
Napastnikami okazali się mieszkańcy Kutna w wieku od 21 do 39 lat. Przy jednym z nich policjanci znaleźli 2,84 gramy amfetaminy. W wyniku zdarzenia urazu głowy doznał jeden z obywateli Ukrainy. Trafił do kutnowskiego szpitala, po udzielonej pomocy lekarskiej został zwolniony do domu.
Podczas zatrzymania mężczyźni ci byli spokojni. Będziemy wyjaśniać, dlaczego doszło do tej napaści pod nadzorem prokuratury rejonowej w Kutnie.